Program realizowany jest przez redakcję Forum Biznesu w Dzienniku Gazecie Prawnej pod patronatem Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości oraz Klubu Polskie Forum ISO 9000. Powiat świdnicki jest jedynym powiatem w Polsce, który przystąpił do konkursu w kategorii samorządy. Aby zostać finalistą konkursu, należało wypełnić wniosek oraz przygotować odpowiednie załączniki. Wnioski oceniała niezależna kapituła składająca się z ekspertów oddelegowanych przez organizatorów konkursu, a także przedstawicieli Polskiej Akademii Nauk i Ministerstwa Rozwoju Regionalnego.
W tym roku powitaliśmy po raz pierwszy powiat świdnicki, reprezentowany przez Starostwo Powiatowe w Świdnicy. Jest jedynym powiatem, który wziął udział w tegorocznym programie, zdobywając tytuł laureata i srebrne godło Quality International.
W konkursie poszukiwane są podmioty spełniające skomplikowane kryteria. Zaproszenie wysłane do powiatu świdnickiego w tym roku dotyczyło kategorii usług świadczonych klientom.
To, co warte jest podkreślenia w naszym urzędzie, to przede wszystkim biuro obsługi klienta, które służy poradami i przekazywaniem dokumentów do poszczególnych wydziałów, ale też dosyć sprawna obsługa klientów w zakresie oczekiwania na decyzje administracyjne.
Wsłuchując się właśnie w głos mieszkańców, zostały zmienione godziny pracy starostwa powiatowego. We wtorek pracujemy do godziny 17:15, z czego mieszkańcy na pewno są zadowoleni, że mogą spokojnie przyjść po skończonej swojej pracy do starostwa i też sprawę załatwić. Również na uwagę, na podkreślenie zasługuje bardzo dobra współpraca z organizacjami pozarządowymi.
Oczywiście nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej i mam nadzieję, że będziemy cały czas doskonalić właśnie tą obsługę administracyjną dla wszystkich mieszkańców powiatu świdnickiego.
Ankieta zawierająca informacje o podmiocie wysłana przez nominowanych do konkursu musi być poparta otrzymanymi certyfikatami systemów zarządzania, procedurami kontrolnymi czy monitoringiem oceny klientów.
Posiedzenie kapituły zwyczajowo trwa około 2 dni, to jest naprawdę bardzo wytężony okres pracy, poprzedzony wcześniej naszą dziennikarską pracą polegającą na takiej weryfikacji wszystkich zawartych informacji w zgłoszeniach.
Powiat świdnicki, zdobywając srebrny medal w konkursie, ma prawo od tej chwili posługiwać się godłem Quality International w swoich materiałach. 6 października w Poznaniu wszystkim laureatom wręczone zostaną ponadto medale honorowe piątej edycji programu Quality International.